Unikatowa promenada w Scheveningen. Haga nad Morzem Północnym to trzecie największe miasto w Holandii, a także siedziba rządu holenderskiego. Miasto kusi licznymi atrakcjami, a jedną z najważniejszych jest ciekawie zaprojektowana promenada Scheveningen-Haga. Czy chciałbyś dojechać Scheveningen wygodnym i nowoczesnym busem? Skontaktuj się z nami, aby uzyskać dokładną odpowiedź. Telefony sześćset dwa dwieście siedemdziesiąt sześć czterysta trzydzieści pięć pięćset sześćdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt jeden trzysta dziewięćdziesiąt siedem. E-mail gabryszakmarek małpa poczta kropka onet kropka p l. Nasza firma przewozowa Express Bus działa na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od dwudziestu lat. W roku dwa tysiące trzecim otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno, jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa przygotowaliśmy. Z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.